Gminna Biblioteka Publiczna w Skarbimierzu na bieżąco zaskakuje mieszkańców. Miejsce to jest jednym z ulubionych dla najmłodszych czytelników i nie tylko.
Gdyby nie książki, to bym się nudziła, bo ileż można tylko w telefonie.
Też lubię czytać książki.
Bardzo lubię ym, taki tom książek Felix Net i Nika i to miałam to y, na lekturę i tak to się zaczęło, że właśnie polubiłam bardzo i teraz czytam y, następne części.
Mama mi czyta.
Mama ci czyta. A jakie lubisz książki, jak mama ci czyta?
Najbardziej o dziesięciu skarpetkach. Czarna skarpetka znajdywała inne skarpetki.
Biblioteka motywuje najmłodszych do czytania, kontaktu z rówieśnikami i poszerzenia kreatywności.
Najmniejszy mój czytelnik ma niecałe dwa latka. Pewnie mu mamusia czyta, ale wybieramy razem książeczki. A najstarsza to jest moja babcia, która ma osiemdziesiąt pięć lat. Po prostu odpowiednia literatura dla odpowiedniego wieku, dla odpowiedniej osoby, zainteresowań. Moja babcia nie wychodzi ze względu na pandemię, także wzięłam jej książeczkę y, o Watykanie ostatnio i przeczytała bardzo chętnie. Myślę, że stworzyła miłą, fajną atmosferę i to miejsce przyciąga.
Głównym powodem, podejrzewam, są książki, ale też bardzo sympatyczna pani nasza Grażynka, mhm. którą dzieci bardzo kochają. I przychodzą do niej i do książek.
Obecnie trwa konkurs Czytam sobie, motywujący najmłodszych do korzystania z usług bibliotecznych.
Dzieci zbierają na, na zakładce za przeczytaną książkę naklej- pieczątkę. Także to zachęca do odwiedzenia bibliotek, bo wszystkie filie uczestniczą w, w, tym, w tym zadaniu, w tym projekcie. Dzieci przychodzą chętnie, zbierają te, te, te pieczątki. Myślę, że teraz właśnie ta akcja pomoże im, że to nie jest tylko obowiązek, ale też potem przyjemność tego czytania.
Pracownicy biblioteki zwracają szczególną uwagę na zachęcanie dzieci do czytania.
Jak się rozbudzi od najmłodszych lat, to później już jest lepiej, tylko lepiej, a tak tutaj też współpracujemy z przedszkolami. Jeździ się do przedszkola, jeździło się do przedszkola, w przedszkolu się wypożyczało książki dla dzieci.
Jest miła atmos- atmosfera, jest dużo fajnych rzeczy, nie nudzimy się.
Fajnie się tutaj czyta książki.
Mhm. Lubicie panią?
Bardzo. Tak. Można się dowiedzieć dużo ciekawych i fajnych rzeczy.
Potrzebnych w przyszłości rzeczy.
Gminna biblioteka składa się z pięciu filii w Małujowicach, Lipkach, Zwanowicach, Łukowicach Brzeskich i Żłobiźnie.
Każda jest specyficzna i inna, natomiast ja chciałem podkreślić jedną ważną rzecz. Przez te lata zauważyłem i obserwujemy to chyba wszyscy, że mocno się te nasze wszystkie filie biblioteczne zmieniły.
Dzięki wysiłkom bibliotekarek przede wszystkim, ale również społeczności lokalnej, sołeckiej, zmieniały swoje oblicze nieustannie. Tu jesteśmy w tej chwili w Lipkach, maleńka nasza biblioteka, aczkolwiek jest niezwykle przyjazna. Wiem, że tu jest zawsze dużo dzieci. Poprzez wszystkie te działania, nawet te przychodzenia tutaj dzieci, no ten cel nasz głównej pracy, jakąś jest zwiększenie czytelnictwa, zachęcanie do tego, żeby czytać, bowiem kto czyta, to jest dużo mądrzejszy i na pewno, na pewno mu się to przyda w życiu.
Młodzi czytelnicy mimo wieku wiedzą, że warto sięgać po książki.
Najbardziej mi się podoba ze wszystkich lektur Za niebieskimi drzwiami.
Mhm. A co najbardziej lubicie w bibliotece, że tutaj przychodzicie?
No, bardzo fajna jest pani. No i no, bardzo ładnie wygląda w bibliotece wszystko i tak zachęcająco.
Mhm. A ty czemu lubisz tutaj przychodzić?
No bo, no bo pani, no bo tu są też kolorowe.
Zaczęło się tak jakby od lektur. Y, tutaj przychodziłam i potem stwierdziłam, że jak już czytam lektury, to będę czytać więcej i innych książek, nie tylko lektury. I w sumie babcia też chodzi do biblioteki i też bardzo dużo książek wypożycza i to trochę też tak jakby przez nią.
Ogólnopolski Dzień Bibliotekarza i Bibliotek przypada ósmego maja. Gminna Biblioteka w Skarbimierzu pokazuje, że bibliotekarze wykonują swoją pracę z pasji.
Mam małe dziecko w domu, to jest taki mój azyl. <laughs> Przychodzę, odpoczywam, to miejsce mnie relaksuje. Dzieci są bardzo poukładane, przychodzą grzecznie, czytają książeczki po cichutku, bo wiedzą, że to jest biblioteka i trzeba tutaj zachować ciszę i spokój. Także taki azyl i takie, takie, takie fajne miejsce, w którym człowiek odpoczywa.
To jest takie spełnienie chyba marzeń, chociaż nigdy nie marzyłam o tym, ale to jest taki spokój, taki fajny kontakt właśnie z tym czytelnikiem. Każdy czytelnik jest inny, każdy ma inne zainteresowania i tutaj śledzenie właśnie nowości wydawniczych, czytanie recenzji, ale też słuchanie tego czytelnika, co on chciałby przeczytać i co on by chciał widzieć w tej bibliotece, to, to właśnie chyba na tym polega to słuchanie.
Liczba czytelników wciąż rośnie, a w pierwszych czterech miesiącach tego roku liczba wypożyczonych książek w gminnej bibliotece wyniosła ponad trzynaście tysięcy.
Cały czas gromadzimy tutaj nowości, czytelnicy też nam podpowiadają w sumie, jakie książki chcieliby znaleźć tutaj nowe na półce. Mieszkańcy no, często przychodzą. W większości przychodzą tutaj kobiety na pewno niż panowie. Zdecydowanie nowości i no, jest to literatura obyczajowa, najczęściej tak wypożyczana. Myślę, że czytanie książek jest w ogóle bardzo ważne, ponieważ rozwija naszą wiedzę, słownictwo, ale też wyobraźnię.
Pracownicy bibliotek wykonują swoją pracę w sposób wyjątkowy. Za to im dziękujemy i życzymy tak wysokich statystyk czytelnictwa wśród mieszkańców gminy jak do tej pory.